Dzisiejszy mecz pokazał, że dziewczyny potrafią grać dobrą koszykówkę, zwłaszcza po dobrym meczu z Wisłą Kraków. Chciałyśmy wygrać ten mecz takim małym nadkładem sił, dlatego że bardzo liczymy na dobre spotkanie w sobotę z Energą Toruń. I to jest dla nas spotkanie bardzo ważne, ponieważ chciałybyśmy zagrać właśnie na takim poziomie, jak grałyśmy z Wisłą Kraków. Dlatego dzisiejsze spotkanie mogło nie zachwycać jakimś poziomem albo jakimś takim zaangażowaniem, ale zależało nam na tym, żeby być w takiej formie meczowej i żeby dziewczyny poczuły tą koszykówkę, poczuły piłkę, żeby znowu tak zagrać na swoim parkiecie i żeby po prostu wygrać ten mecz, ponieważ to jest najsłabszy zespół w lidze i nie ujmując zespołowi, ponieważ tam gra bardzo dużo doświadczonych zawodniczek, to jednak wszystkie zespoły wygrywają i my nie chcieliśmy jakoś tak 40 punktami wygrać, po prostu chcieliśmy wygrać ten mecz. Zależy nam na tym, żeby właśnie w sobotę dobrze zagrać, a dziewczyny coraz lepiej współpracują, więc wydaje mi się, że ten mecz tylko i wyłącznie nam pomoże przed sobotnim meczem.
Dzisiaj zagrałyśmy spotkanie z Pabianicami, no, dla nas zwycięskie. Wiadomo, że każde zwycięstwo się liczy, natomiast no, widać w naszej grze jeszcze sporo mankamentów, które trzeba poprawić. Musimy grać agresywniej w obronie, trochę na lepszej skuteczności, dzisiaj już było trochę lepiej. Ostatnio z Wisłą Kraków też było lepiej, z meczu na mecz się rozkręcamy, mam nadzieję, że nasza forma będzie szła w górę. No, w sobotę kolejne ciężkie spotkanie Toruń, po czym zaczynamy taki jazdę z mocniejszymi przeciwnikami. No wiadomo, spotkania z Toruniem zawsze są ciężkie, gramy przed własną publicznością, przed własną publicznością gra nam się zdecydowanie lepiej. Liczymy na ich wsparcie, mamy nowego sponsora, gramy jako Centrum Wzgórze, mam nadzieję, że to też niejako doda nam skrzydeł.
Chciałam powiedzieć na temat naszych spódniczek, bo każdego interesuje nasz strój. Ten strój wybrał nasz prezes, bardzo mu się podobało firmy Erery i zaproponował nam granie. Nie ukrywam, że to budzi właśnie zainteresowanie ludzi. Pytałem się prezesa, gdzie można takie kupić i bardzo się z tego cieszymy. Uważam, że wyglądamy kobieco, a nie mamy portki do samych kolan.
Zwycięzców się zwykle nie ocenia, ale chciałem powiedzieć, że mój zespół po pierwsze potrzebował tego zwycięstwa. W pierwszej połowie graliśmy dosyć sprawnie, skutecznie i dobra była organizacja gry. W drugiej chyba zbyt wysokie prowadzenie trochę nas uśpiło i zdemotywowało, ale to jest typowe dla młodych drużyn. Niemniej jednak daliśmy sobie radę z zespołem i w końcówce Osiągnęliśmy zwycięstwo dosyć wyraźne, choć nie tak wysokie, jakby można było oczekiwać. Problem był w tym, że moim zdaniem mój zespół przyjął styl gry pabianiczanek. Powinniśmy grać bardziej agresywnie, szybciej i wtedy ten mecz by wyglądał inaczej. Natomiast przyjęliśmy styl gry właśnie taki, jaki odpowiadał drużynie gości i stąd taki rezultat. Choć, tak jak powiedziałem, najważniejsze jest zwycięstwo. Każde zwycięstwo dla nas jest niezwykle ważne.
Dzisiaj nasza drużyna grała, powiem tak, poprawnie. Dużo, dużo było błędów, słaba gra była na tablicy z naszej strony. I dzisiaj wyjątkowo bardzo dobrze właśnie Rea zagrała. Ona potrafi, ta Amerykanka, grać, ma świetne rzuty za trzy. No dzisiaj jej wyszło, powiem tak, ale to jest na tle słabej drużyny.
Innego wyniku trudno było się spodziewać. Myślę, że to jest to w tej chwili, na co stać Gdynianki, na to, na co stać Pabianice. Wszystkie dziewczyny dostały dzisiaj szansę pokazania się, nawet Julia Drop, która zagrała naprawdę bardzo fajne zawody. Myślę, że z tych młodych dziewczyn będzie jakiś pożytek w przyszłości. Naprawdę grają ciekawą koszykówkę, taką jeszcze czasami młodą, bez głowy, to prawda, ale myślę, że będzie lepiej. Mając teraz nowego sponsora, można pomyśleć, że w styczniu pojawi się jeszcze ktoś w drużynie, kto pomoże w walce o... No myślę, że o play-offy to bez problemu się do nich załapiemy, ale jeśli jedna, dwie zawodniczki jeszcze wzmocnią Centrum Wzgórze Gdynia, to możemy spodziewać się też walki o półfinał.